Siema. Dzisiaj gramy w najstraszniejszą grę na Robloxie. Jellyfruit Horror. Part jeden gramy. Chapter pierwszy. Podobno chłop to robił dwa tygodnie, a gra trwa z pięć minut? Nie wiem. Zobaczymy. To tylko wprowadzenie. Za chwilę zostanie przeniesiony do pełnej gry. Jak co dzień wyszłeś z domu, aby kupić sobie chipsy. Okej. Właśnie wracasz. Mam chipsy. Widzowie. Chipper. No, mogę iść? Dobra. Dzięki, dzięki. Jezu! No i, <laughs> haha, i co, no i co, frajerko? Co to jest? Filip, co ty tu? Daj. Pozwól, że ci przypomnę. No. Wczoraj na live, na live razem z Sharon wyśmiewaliśmy z Kolima. Co, co zrobiłeś, Sharon? <laughs> Zobaczysz. Co tu się odwala w tym horrorze? Co to jest za gówno? Czemu jestem w klatce? Czemu są takie lugi? O, Modnar! Modnar! O, Sharon! O, Modnar, siema! E, siema! <laughs> Jak on? Rozmawiaj. Sharon, co ty tutaj robisz? Czy... No tak, widziałem go. Też myślę, że on to... Aha. Birwe wit Chucky Tolsket. Kurde, nie umiem angielskiego. Jak tu przejść? Jezu, Modnar próbuje to przejść. Pa, mam pomysł, pa. Nie, nie można. O! Nie, nie. To jest... Przeszedł! Jak on to zrobił? Można jakoś kucać? Aha, i tak było. No kurde, aha. Trzeba to tak przeskoczyć? Jezu, co to jest za gówno, ten horror. Dosłownie z pięć minut. Nie no, on nie będzie trwać na pewno z pięć minut. Jestem później. Jest, dobra, udało się. Dobra. Co to jest? No jak ja mam tu? Wszyscy. Wszyscy. Dobra. Gdzie ja mam teraz dalej? Tu? Bo ja wiem. Dobra, udało się. Mam checkpointa, dobra. Ej, Modnar tu chyba spadł przed chwilą. Właśnie możecie zobaczyć też jego z perspektywy. Patrz! E, Modnar! A nie widzimy, <laughs> czemu to mi Dobra, to jest bardziej jakby obby chyba. Mogę wrócić? Nie, nie mogę.
Jezus Maria, ale jumpscare. No nie, chyba. O, dobra. Dobra, tam jednak nie idę. Dobra. No, we- weź skoczyć do tej klatki. No nie, no spadłem. Chłopie, najstraszniejszy horror ever. A Modnar dalej próbuje to przejść. Nie no jest... Nie no. Kliknij tą, że spację, no. Kurde, ta gra jest dupsona. Papa. No czemu klikłem spację? Przecież ja pierdzielę. Czemu ja nie mogę na tym ostatnim? O co, co jest ze mną nie tak? Dobra, udało się, dobra. Lecę dalej. Lecimy, lecimy w dół. Co jest? Co jest? Eee, okej. O, Sharon. Oh no, Philip tried to cook, cook cupcakes. Let's run away, nie wiem. O nie, Filip upiekł te muffinki, czy tam babeczki. Co jest? Ym, uciekaj wszędzie, gdziekolwiek. Nie, nie wiem. Ja muszę skakać po tych babeczkach. Nie no, to jest chłopie taki straszny horror. Ja myślę... Ja nie wiedziałem, że to będzie oby. Ale jest. No czemu? Nienawidzę grać na telefonie. Nienawidzę, nienawidzę. Dobra, nie, dobra, nie no kurde. Jeszcze tak daleko muszę chodzić po tych kurde cupcake'ach. Psranych tak kurde. Ten walony jellyfruit. Dobra, to już trwa prawie minutę, nie? Więc... Nie wiem, czy mogę tego dotknąć. Dobra, dobra. No czemu? Nie, no to jest jakieś chore, no przecież nawet tego nie dotkłem, no. Przecież to jest upośledzone. Dobra, pa paki ze mnie... Prawie spadłem. Taki ze mnie parkurzysta. Siema, jellyfruicik. Jellyfruit. Dobra. No ku... Nie, no to jest niemożliwe, no. To jest to zrobiony fanie ulubionych. Nie będę kurde grafika, mogę Shadows? To jest Shadows. Nie no, to Shadowy mają być. Aby bo coś tutaj Modnar napisał. Asia klatki. Co to jest niemożliwe, kurde, do przejścia. Co to oni gówno takie coś zrobili? No tak chodzi przecież na tel... No przecież nie dotkłem tego, byłem milion... Przecież byłem z jakieś dziesięć centymetrów od tego. Dobra. Blondie spadła. Co?
Aha! Aha, można sobie tu chodzić. Okej. Myślałem, że tam jest jakieś przejście, a tamten to jest failure totalny, ale... Trzy, e, chyba na która? Chodzimy za Blondie. Czy ona będzie umiała to przejść? No czemu nie dotkłem tego? Przecież byłem w powietrzu. Czemu czy Modnar dalej jest to? Mod, no, sorry. Modnar dalej to przechodzi. Próbuję przynajmniej chyba. O i znowu się tutaj pojawiłem. Czy to jest niemożliwe? Tam, ile kosztuje jumpscare? A? O, Modnar! Siema, Modnar! No i dobra, zaraz. I dobra, chyba bym jumpscare'ował wszystkich zera. Za piętnaście robuxów takiego Modnara bym jumpscare'ował. <laughs> Dobra, jumpscare'ował. Kupiłem ten jumpscare za piętnaście Robux. <laughs> O! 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 O, kuźwa mać. O kurde! Pa! Udało się, dobra, ale jestem Sigma. O. Brat bliźni, brat, mój brat. Co tu wentek jest? Jezu! Zsrałem się! Jezu, myślałem, że tam już jestem. O, Modnar! Czekam na Modnara. Nie no, Modnar to tak szybko przechodził, ja jestem taki upośledzony jakiś. Modnar! Dawaj, chodź, idziemy. O, dobra, idziemy teraz szybko, szybko. A! Kurde, tu laleczką czakon chodzi. Dobra. No! No nie! Jezu, co to są za gówno? Co to są za jumpscary w ogóle? Dobra, czekam, aż wróci. Dobra, i teraz lecimy.
A, zabiła go! Dobra, lecimy dalej. No, takie pięć minut. To, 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 to jest za gówno. A! Laleczko! Laleczki Chucky. O, dobra, tutaj. Aha, spadłem. Spadłem poza mapę, nie? Zajebisty jest. To, to jest za gówno. Ta gra to jest taka gówniana, nie? A dobra, to ja się zrespiłem. Nie wiem, czy ja mam to przesz... Nie, to jest niemożliwe, aby to przeskoczyć. Dobra, tutaj muszę być. To jest jakaś zmywarka, czy tam inna umywalka, ja pierdzie. No way, że to jest to gówno. Przecież ja to... A nie, to po prostu tak coś jest. Mogę tu się wspiąć? Nie. Wiem, znaczy mogę, ale nic mi to nie da. O! Chucky, Chucky, Chucky. Nie, ta gra jest taka gówniana, nie? Nie wiem, nie wiem, gdzie mam dalej iść. No kurde, no. Nie wiem, czy... Wa... Czy powinien to przechodzić? Dobra. O, siema. Nie wiem, tu raczej nic nie ma. Nie ma tu. Okej, tutaj mam. No kurde, no. Laleczka Chucky jest za tobą. Kurde, ale ten, mogliby... Które ma... No... Chyba sej... A nie, dobra, myślałem, że to tutaj jest ten spawn point, a to jest... Tu, dobra. Ta gra jest upośledzona trochę. Modnar, uciekaj! I, nie no, ja, ja nienawidzę tych takich kul, nie? Fuck! Dobra, przeżyłem. Do not enter. Danger, kurde. O nie, spadł gdzieś. Creepy clowns ahead. Co? To są creepy clowny? Co to było? A nie wiem. Sharon! Ja, skacz na, skacz nad, skacz na multich, aby uciec. Na, na dreadach multiego, aby uciec. Dobra, będę skakał na dreadach multiego.
Dobra. Ale jumpscare. O, jellyfruicik. No, dobra, gdzie to jest? Dobra. Tutaj wolę tego nie dotykać dalej. A nie, dobra, się wróciłem. <laughs> B sześć. No ku- to jest upośledzone. Jakie gówno. No co? Multi mi wyskoczył na mordeczkę kolorową. Co, kto... Gle... Nie no, co ja gadam, jaki klęcu? Nie wiem, kto to jest, zapomniałem. Dobra. Dobra. O! Rozmawiaj. Uciekłeś. Teraz musisz dojść do Scully Mansion. Ale muszę uważać na helikopter. To widzę właśnie. No kurde, no jaki przyjazd. Nie, no. O, dobra, szkibidi. Oj, masz szkibidi. Dobra. To jest pod tym. A nie, nie mogę pod tym. Dobra, muszę uważać na te śmiecie. Muszę uważać na gówna. Połu. Ciekawe, gdzie jest Modnar. W ogóle on dalej jest na tym sensie? Jest, jest, dobra, przechodzi, no. No. Czem, czem, tam był się paliło coś. Czy, kurde, oni smażą gówno na patelni? Czemu zginąłem? Aha, bo ja mam po połu skakać, a nie ich unikać. Tak? Tak. O, przecież nie dotknę tego. Biedne połu. Basen Czukę, wie, wielkie otwarcie. Jezu, co to jest za... Za gunwo. No. O nie, no, jumpscarowała mnie Czukę. Laleczka Chucky. Czemu te spawn pointy są tak daleko od siebie i to jest takie wkurzające? Musieli tak zrobić.
Mm. Nie, no to nie, no nie, no nie, no nie wierzę. No. To miało być pięć minut, a nie piętnaście. Miało być, być tylko pięć minut. A, a nie piętnaście. Muszę teraz to szybko. No kur... Jezu. Chwileczkę. No przecież nie dotkłem. Jezu, czemu ona ma takie hitboxy? Nie no, moim zdaniem to jest najstraszn- najstraszniejsza gra na, na Robloxie, nie? No! No milimetr, no milimetr. Ała, kurde, ła, wbiłem sobie szafkę w, w stopę, znaczy, co gadam. Dobra, lecimy. No nie, no czemu ten auto jump na telefonach, czemu ja to nie, nie gram na, na P S-ie, tylko muszę grać na tym walonym, zwalonym telefonie, gdzie kurde musieli dodać jakiś auto jump, gdzie musi być jakiś auto jump. Jezu, kto to wymyślił w ogóle, aby był auto jump. Dobra, jest, udało się, udało się, dobra, udało się, udało się, dobra. Co to jest za kurde... A, trochę lagi były, dobra. Nie no, jakiś labirynt, zaraz to jakieś czukę mi wyskoczy i inne, inne pierdoły. Gdzie, gdzie, gdzie jest wyjście? No co to jest za labirynt? Co to za backroomsy? Co to są za... Nie no, kółko zrobiłem. Co oni odwalili? Znaczy... Teraz szukam wyjścia. Ciekawe, czy Modnar się poddał. No nie no, Modnar się chyba poddał. Modnar się poddał. Modnar. No to słabeusz. O kurde, już to dwadzieścia minut trwa. Widzowie, ja jestem silniejszy. O, za... Czy też... Nie, to nie jest... Nie, to jest początek. Był tutaj wcześniej to? Nie, to jest tył. No. Już chciałem się cofać. Aha, to tak skaczę. Dobra, myślałem, że to... Dobra, jestem głupi. Jak to działa? To trzeba najpierw zobaczyć, jak to kuźwa działa. Ja nie. Czemu tam jest trawa w wodzie?
Tu też jest trawa. Dobra! Jest! Udało się, dobra. Co to są za... Nie wiem, co wybrać. Nie wiem, co ja zrobiłem. A, bo to są samochody. Dobra, lecimy. O, Sharon. Rozmawiaj. It's, to jest Skolim... To jest rezydencja Skoliego. Sko, Skolima. We, musisz wejść do środka. End. Dobra, nie mam... Czekaj, muszę znaleźć klucz. Teraz szukamy klucza. Mm. A tu jest jakiś ten. A tej mogę iść za dom? Nie, tu nic nie ma. Tylko tam coś jest. Ale to ten to już. Dobra. Moim zdaniem najstraszniejszy horror ever. Ever. Co to jest gówno? Pomarańczowe. To, to jest brązowe. Klucz. Dobra, mam kij. Dobra. Rozmawiaj. Co, co się dzieje? W końcu się dor- cię dorwaliśmy. Haha. Co kto was tu przesłał? Dla kogo pracujecie? To, to Sharon nas tu nasłała. To niemożliwe. Widziałem, jak Jellyfruit mnie porwał. Poznasz całą, całą prawdę. Chłopaki, bierzemy go do fabryki raz, dwa. Mogę się ruszyć? A, jestem teraz w pułapce. Aha, no fajne. Kurde, to są kurde drzwi, które nie istnieją. Tylko to jest tekstura. Chucky Factory. Co to jest? O nie, Jelly! O nie, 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 nie. Jednak wracam. Aha, to po mnie. Dobra, muszę chyba iść. O Jezu, ale jumpscare. Aha. Coś... Tu mam. Dobra. Jezu!
No nie działa to wyjście ewakuacyjne. A tu jest wyjście. Nie. A jest, dobra. A, nie, co? Jak ja tutaj tędy weszłem? Tak weszłem. Tak. Dobra. Dobra, pójdę tu. Dobra. No nie. Dobra. O, kapibary. Dobra. Sharon. Muszę zrobić kartkę. Zakryj oczy. No Siren Head tu kampi. A, dobra. Okej, znalazłem kartkę. Weź. Z, jakie to jest długie. Ja myślałem, że to pięć minut serio będzie trwać. Dobra. Nie wiem, po co mi była ta kartka, ale... Dobra, idziemy dalej. Rozmawiaj. Jellyfruit. O, chcesz autograf? Nie, dlaczego mnie porwałeś? Co? Nie zrobiłem nic takiego. Sharon twierdzi inaczej, nie wierz tej frajerce, ostatnio też mnie oszukała. Haha, porwaliśmy Sharon, za chwilę już jej nie zobaczycie. O nie, musimy ją uratować, szybko jedź na lotnisko. Lecimy. Aha, bo to zabija. Już mi się... Dobra. Ja nie chcę jakimś zardzewiałym gratem je jeździć. Nie chcę prowadzić. Jezu, ja chcę prowadzić. No dobra. Patrzcie, co zrobię. A nie, nie można. No posuń się z tym autem. Dobra, lecimy tak. Go. No kurde, no ledwo dotknąłem, kurde, milimetra mnie. Dobra. Postaw mi auto.
No. Dobra. To jest moje auto. O, tutaj ktoś też się wywalił. No dobra, mogę wchodzić jakby tym, tylko nie mogę postacią wejść. To luzik. No nie, no kurde, musiałem speedrunować. A mo nie mogę to na pieto? Na piecho? Te? No mogę, mogę. Ale wolę nie. To dobra. Nie, to jest samochód, który mi przeszkodzi. No. Chyba sobie jajo... Dobra, nie, w sumie to na easy. Dobra, mamy to. Linie lotnicze Chucky Tool! Dobra, mamy to, przyszliśmy. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Ja się będę żegnał, nara.